Analiza weekendowa spółki z indeksu WIG dwadzieścia, tutaj K G H M rozpoczynamy. No, mieliśmy cały czas e, po tym dużym wzroście była korekta. E, W zeszłym tygodniu powstała tutaj na strefie wsparcia powstała formacja Harami, ona nie została potwierdzona, ale w tym tygodniu już została potwierdzona. Rynek wybił tutaj tą formację Harami luką, luka została domknięta i jak gdyby na tym reteście pojawiły się pinbary, białe pinbary z cieniami retestującymi. To oznacza, że moim zdaniem rynek na K G H M jest gotowy, aby iść w kierunku siedemdziesięciu pięciu złotych. No, pytanie co dalej, bo można tutaj się dopatrzeć już pierwsza, druga, trzecia, czwarta i nawet gdyby poszedł, to byłaby piąta, po czym mogłoby nastąpić, e, cofnięcie, ponowne cofnięcie gdzieś w rejony tych około siedemdziesięciu złotych, ale to jest, e, nazwijmy, już pewnego rodzaju gdybanie. W tej chwili najbardziej prawdopodobny scenariusz na najbliższe dni to jest ruch w kierunku siedemdziesięciu pięciu złotych. Jeśli chodzi o wykres tygodniowy, no tutaj oczywiście cały czas pamiętamy, że nie mamy wybitego overbalansu, nie mamy pokonanej strefy, a więc wszystko jest w tym takim średnim i długim terminie, nazwijmy jeszcze prospadkowo, ale też musimy sobie zdawać sprawę z tego, że rynek wykonał ruch w impulsie, wykonał korektę, wykonał tutaj ruch na nowy szczyt i teraz zrobił korektę i najprawdopodobniej Najprawdopodobniej, znaczy jest duże, duże prawdopodobieństwo, że zakończyła się ta korekta tu i rynek będzie co najmniej próbował, jak widzimy, dojść do poziomu siedemdziesiąt pięć złotych. Tu z tego miejsca jak najbardziej możemy oczekiwać zmiany na dalszy spadek, a wybicie tego będzie raczej oznaczało, że rynek będzie podążał w kierunku osiemdziesięciu złotych. Natomiast mówię, patrząc z tej średnio i długoterminowej perspektywy, no na razie jesteśmy, bym powiedział, w takim trendzie bocznym, ale e, cały czas pamiętamy, że jesteśmy w długim trendzie spadkowym i tu pozytywnie jeszcze się nic nie zakończyło. Po prostu ten wzrost był mimo wszystko za mały i Nadzieja w tym, że rynek prawie zszedł tutaj do minimum, tu powstał duży cień od strefy odbicie, ale musimy najpierw, żeby w średnim terminie zacząć móc myśleć o czymś pozytywnym, musimy pokonać tutaj te szczyty. Nic innego nie wymyślimy. P K N. P K N w tym tygodniu y, zrobił kolejny ruch do przodu, zgodnie z analizą, którą zamieściłem jakieś kilka tygodni temu. Został w piątek, y, bo w czwartek już został właściwie wybity, ale w piątek, jakby w czwartek jeszcze powstał cień podażowy. Piątek natomiast przyniósł jak gdyby no, dopełnienie tego wybicia strefy e, oporu na poziomie około siedemdziesięciu czterech złotych, wynikającej tutaj z tych dwóch szczytów, e, nie tylko zresztą tych dwóch szczytów, bo jak widzimy, to jest strefa, która raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ta strefa została wybita, można powiedzieć, że wybita dość znacząco i teraz w tej chwili ona będzie stanowiła, e, stanowiła, e, no, dość istotną strefę wsparcia. Oczywiście retest tego poziomu jest jak najbardziej możliwy, natomiast wydawać się może, że nawet jeżeli ten retest nastąpi, to i tak rynek będzie podążał w kierunku osiemdziesięciu złotych. No i tutaj znowu będziemy mieli dylemat w tego typu, że po tym spadku możemy tu mieć do czynienia z układem e, jakiejś korekty A, B, C, e, sześćdziesiąt jeden na siedemdziesiąt osiem przecinek sześć. No i, no i coś się może złego zadziać, ale o tym będziemy dopiero myśleli, że tak powiem, jak coś takiego nastąpi. Tu wiemy jedno, że na zwiększonych obrotach poszły dwie strefy oporu, zostały wybite, w związku z tym, tak jak powiedziałem, w tej chwili ta strefa stanowi siedemdziesiąt cztery złote, stanowi jak gdyby wsparcie. No, potem kolejne jest dopiero na siedemdziesiąt, po drodze, y, overbalance, który w tej chwili wynika, jeszcze ma jak gdyby takie wsparcie, tutaj może zaznaczę to. Mm, o, ta brexitowska, jak widzimy, świeca, jej szczyt jest również z overbalansem, czyli siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt. To jest ten rejon, do którego no, moglibyśmy mieć jakąś teoretycznie korektą, po której, po której rynek powinien podążać do osiemdziesięciu, chyba że nie będzie tego retestu i rynek dalej będzie pchał się na osiemdziesiąt. Czyli w tym wymiarze, nazwijmy dziennym, cały czas patrzymy prowzrostowo na północ. Jeśli chodzi o, e, wykres tygodniowy, no to tutaj również widzimy, że istotna strefa została wybita, więc dla wykresu tygodniowego ona, ona to właśnie stanowi tą podstawową barierę, czyli zejście do tych osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa i pół, czyli do tego szczytu jak gdyby tej świecy takiej tej brexitowej i overbalansu. To jest coś, co może mieć miejsce w wymiarze dziennym, ale tygodniowo tydzień, następny tydzień nie powinien zakończyć się pod poziomem siedemdziesięciu czterech złotych.
Dotąd retest i możemy iść do góry. Te siedemdziesiąt osiem, czyli procent zniesienia, czyli ta nasza kwota, ta nasza poziom osiemdziesięciu złotych, widzimy, że zbiega się jeszcze z jednym elementem, który tak naprawdę jest dość istotny, mianowicie rynek tutaj wybił jak gdyby ten kanał, wrócił do niego i wiemy, że jeżeli byśmy patrzyli nas od strony kanałów, to jeżeli został wybity i wszedł do niego z powrotem, to teoretycznie powinniśmy się spodziewać, mogliśmy oczekiwać wyjścia, co najmniej takiego samego wyjścia dołem z tego kanału. I tu właśnie przy tych osiemdziesięciu mniej więcej złotach, złotych będą, będą bardzo ważne rzeczy dochodziło. Znaczy się może dojść do zmiany kierunku, a wtedy ta zmiana może nawet i zaoptować jakimś mocniejszym, dużym spadkiem, mega spadkiem, aczkolwiek uważam, że w tej perspektywie, no właśnie tej, tej szerokiej perspektywie, no yy, rynek zatrzymał się na odpowiednim, nazwijmy to, poziomie, wykonał korektę jeden do jeden w układzie tutaj trójkowym wyraźny A, B, C, czyli można by było to traktować jako jedną dużą korektę pędzącą i rozpoczyna ruch wzrostowy, który powinien podążać w kierunku osiemdziesięciu pięciu i wyższego szczytu, i jeszcze wyżej. Natomiast tak jak powiedziałem, no tu te okolice osiemdziesiąt złotych mogą mieć jakieś znaczenie, w tym sensie może tu się wykształcić właśnie wejście w korektę, która potrwa kilka, kilkanaście sesji i będzie podążała tu do wybitej tej strefy, tutaj może powiększę troszkę, do wybitej tej strefy na poziomie około osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt trzy złote. To jest teraz, teraz retest to taki raczej chwilowy i ruch do góry, gdyby miał miejsce, a może być, że ruch będzie bezpośrednio. No i oczywiście może przebić to osiemdziesiąt, ale stąd może pójść retest. Ogólnie patrząc w perspektywie krótkiej, długiej, średniej, jest tutaj pro, bym powiedział, pro wzrostowo na P K N, zgodnie zresztą z tą analizą, którą przedstawiłem już jakiś czas temu. Jak pamiętamy, tam tym takim poziomem do wejścia, który tam sugerowałem, było sześćdziesiąt cztery złote. Od tej, od tego momentu mamy już jakiś tam, no dość ciekawy, powiedziałbym, wzrost, nawet tam w granicach około dwudziestu procent, więc jest już fajnie. Można oczywiście to odpowiednio te zyski w jakiś sposób zabezpieczać ustawieniem stop lossu i, i te inne sprawy. Natomiast tak jak mówię, no na razie wszystko wskazuje, że rynek powinien podążać co najmniej w okolice osiemdziesiąt, a najprawdopodobniej i wyżej. Kolejne to już spółki finansowe P Z U, które w tym tygodniu troszeczkę dało powodów do radości. Jak widzimy, wzrostowe świece, czyli mamy układ wybicia. Tutaj poszedł duży obrót na oporze, ale mieliśmy tu do czynienia z korektą. Na dole korekty, przenikanie, na to zwracałem uwagę.
Przenikanie. No i rynek wykonał po wzroście korektę i teraz wyraźnie jest to jak gdyby taka, bym powiedział, namiastka, gdybym miał oceniać eliotowsko, fali trzeciej. No i myślę, że jeżeli miałaby to być taka naprawdę fala trzecia, która miałaby w przyszłości dać nam mocniejszy wzrost, to ona mimo wszystko powinna już wybić tą strefę na dwadzieścia osiem złotych mniej więcej, a więc to będzie bardzo istotne, czy rynek zacznie tutaj jakieś wyhamowania. Oczywiście ona może być większa i może się rozbijać, czyli dojście do strefy, jakaś mała korekta, ale tu nie powinniśmy mieć teraz dłuższej, większej jakiejś korekty, dopóki nie wybijemy tych dwudziestu ośmiu złotych. Jeżeli mielibyśmy, nazwijmy to, rosnąć w, już nieco wyższej, dłuższej perspektywie. Bo ta perspektywa dłuższa, no na razie jest taka, no bym powiedział, cały czas prospadkowa. Dlaczego? Tu możemy mówić o czymś, co mogłoby się nazwać, nazwijmy w cenach zamknięcia podwójnym dołkiem, ale zasięg tego jest już właściwie zrealizowany. I tutaj mamy taką strefę, ja jej nie oznaczyłem. O, mamy tą strefę, wyraźną strefę oporu. No i gdyby ją się udało wybić, czyli te dwadzieścia osiem złotych by było, no to najprawdopodobniej moglibyśmy się spodziewać, że będziemy podążali w kierunku trzydzieści trzydzieści jeden. Ale dla uzyskania efektu wyjścia, <coughs> przepraszam, wyjścia, ale takiego, no powiedzmy, stwierdzenia, że weszliśmy w jakiś większy trend wzrostowy, e, chociażby korektę tego całego spadku, no to musielibyśmy, tutaj może o, przesunę ten overbalance, jak widzimy, wybić tą tutaj właśnie strefę, czyli ten poziom trzydzieści jeden. Moim zdaniem te dwadzieścia osiem właśnie puknie, pęknie, ale potem będzie zagwozdka, co z tym trzydzieści trzydzieści jeden. Tak to wygląda w średnim terminie. Kolejne to PEKAO S A. Tutaj PEKAO S A naruszyło delikatnie, nazwijmy cieniem, formację tej kanapki, tak? Mamy, ale nie została ona zanegowana, a w tej chwili ta formacja kanapki została właściwie, można powiedzieć, tą białą świecą piątkową potwierdzona. To jest jeszcze na razie mały element, ponieważ jak widzimy, doszliśmy do strefy oporu i tutaj do tego szczytu. Dopiero w tym takim krótkim terminie kilkusesyjnym wybicie poziomu sto dwadzieścia cztery, zamknięcie się oczywiście nad tym poziomem, będzie mogło wskazywać na jakąś próbę kolejnego ruchu. No być może tutaj tylko i wyłącznie na przykład do o, tych rejonów tej linii, czyli sto dwadzieścia dziewięć.
Ale sam fakt wyjścia już nad tą strefę będzie na pewno elementem pozytywnym. Potem ewentualnie, gdyby okazało się, że retest zakończy się pozytywnie, no to będziemy mogli wreszcie myśleć o dojściu, podążaniu w kierunku stu trzydziestu pięciu. Jak to wygląda w układzie tygodniowym? No w układzie tygodniowym dalej to wygląda kiepsko, ponieważ ten wzrost, który miał miejsce w piątek, on na wykresie tygodniowym no, nie, nie pokazał nic. Jedynym, jedynym elementem, którym, na który moglibyśmy zwrócić w jakiś sposób uwagę, no jest fakt, że no mamy na tym wsparciu jakąś próbę odreagowania, ale tu widzimy, że w układzie tygodniowym, czyli na jakieś takie, na te kilka tygodni chociażby, no to musimy wybić tutaj te sto trzydzieści cztery złote i do tej pory nic się nie dzieje. Czyli tak naprawdę P K O, e, jeszcze S A i na dziennym, i na tygodniowym jeszcze, jeszcze, znaczy na tygodniowym w ogóle nie mamy co mówić, ale nawet na dziennym on jeszcze nie jest, e, czymś, co wskazywałoby, że już jest dobrze. E, tam jedynie, tak jak powiedziałem, formacja kanapki, i która została potwierdzona, teraz ewentualnie wybicie podwójnego dna, to już będzie wskazanie w tym wymiarze dziennym. Średnio i długoterminowym jeszcze dużo, dużo, dużo brakuje. No i na koniec P K O B P, które zwracałem uwagę w ubiegłym tygodniu na, e, fakt, że doszliśmy tutaj do tej strefy, e, istotnej strefy, e, wsparcia. Rynek odbił, ale byliśmy w tym momencie, kiedy trudno było coś orzec, ponieważ doszliśmy do strefy oporu i była mała reakcja podażowa. Poniedziałek już był tym elementem, gdzie pokazał, że ten ruch został, y, kontynuo-, jest kontynuowany, tym samym została wybita ta strefa, na, na kolejnej strefie cofnięcie, no i znowu ruch do strefy. No i teraz mamy dopiero ciekawą zagwozdkę, ponieważ patrząc z tej szerszej perspektywy, ma, możemy powiedzieć, że jest tutaj możliwość utworzenia formacji korony na bazie tej tutaj strefy, czyli mamy zejście poniżej tego minimum i teraz powrót do tego poziomu. No jeżeli tu się utworzy coś nieciekawego, czy z niższego interwału, na przykład godzinowego, jakaś formacja cenowa odwracająca, albo układ korony na spadki, a w układzie dziennym jakaś formacja dzienna, no to będzie to raczej wskazanie do tego, że rynek będzie podążał w, w kierunku dwudziestu czterech złotych, co najmniej do zniesienia sześćdziesiąt jeden przecinek osiem i tutaj do tej wyraźnej strefy wsparcia na dwadzieścia cztery złote. Ale to dopiero jeżeli tu powstanie formacja, a potwierdzeniem tego byłoby wybicie tego minimum, e, które tu powstało na tej czarnej świecy, czyli można by było powiedzieć tej tutaj strefy około tam dwudziestu sześciu złotych. Ale oczywiście patrząc z tej perspektywy, mm, jak gdyby dłuższej, no to jest tutaj, jest tutaj zakus, czyli powstanie formacji na dziennym, myślę, że byłby na pewno może nie tyle, nie powiem, że dobrym, ale zgodnym ze sztuką inwestowania, yy, myśleniu o spadkach, tak? Bo mamy tu wyraźną strefę oporu i w mniejszym ujęciu tworzy się możliwość korony, więc jeżeli tu powstałaby formacja świecowa odwracająca trend jakaś, e, czy układ świec jakiś taki, no to jak najbardziej. Ale musimy zaczekać, bo równie dobrze może nastąpić wybicie tej strefy, retest i rynek będzie podążał do góry, a wówczas przed nami szansa na naprawdę silne wzrosty, ponieważ mielibyśmy wybicie linii szyi tego podwójnego dna i można by się było spodziewać co najmniej ruchu w kierunku tutaj szczytów, czyli gdzieś około e, niepełnych chyba trzydziestu dwóch złotych, tak, tam trzydzieści jeden pięćdziesiąt, coś w tym stylu, ale realizacja zasięgu tej głowy, no to jest jakieś sześć złotych, czyli nawet i do trzydziestu czterech, tak, do trzydziestu czterech, czyli pokonanie, a trzydzieści cztery to jest tak naprawdę pokonanie tutaj tej kolejnej strefy, a to znowu niesie ze sobą, czyli może tu nastąpić odmiana nie tylko w dziennym, w tygodniowym, ale nawet i w miesięcznym układzie. I tu musimy teraz zwrócić uwagę, co tu się stanie na tym P K O. To tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG dwadzieścia.